Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym zrobię makijaż drogeryjnymi nowościami. Trochę mi się tych kosmetyków uzbierało, więc wspólnie zrobimy sobie test pierwszych wrażeń, sprawdzimy, jak te kosmetyki sprawdzają się w akcji. Zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli macie wrażenie, że moja twarz jest trochę zaczerwieniona, to macie dobre wrażenie, ponieważ jestem teraz na kuracji dermatologicznej. Jest to etap przejściowy, natomiast używam w tej chwili takich maści, które właśnie wpływają na to, że moja buzia trochę się czerwieni, więc miejcie to z tyłu głowy, już niedługo będzie lepiej. Makijaż rozpocznę, jak to zwykle u mnie bywa, od brwi i mam do przetestowania tint do brwi, czyli taką farbkę od Kobo o nazwie Brow Tint. I to jest taki produkt, który jest bardzo mocno z reguły napigmentowany, więc ja tutaj dosyć sceptycznie do tego podchodzę, ponieważ zdarzy się tak, że takie produkty są po prostu trudne w aplikacji. Zobaczymy sobie, jak będzie w przypadku tego produktu od Kobo i ja nałożę u siebie farbkę w odcieniu Dark. I wiecie co? Nałożyłam sobie tą farbkę na opakowanie po rzęsach, ponieważ nie chcę później godziny spędzić w łazience domywając mojej dłoni, a może być tak, że ta farbka tak mocno się werze w moją skórę, że nie będę mogła jej usunąć. Nałożę oczywiście ją moim kochanym pędzelkiem Blended numer 330. O ludzie, ale jestem czerwona. No nic, damy radę. Od razu Wam mówię, że naprawdę byłam bardzo ostrożna nabierając ten produkt na pędzelek, żeby właśnie nie przesadzić z efektem. Ok, takie pierwsze mini wrażenie jest takie, że fajnie się nakłada. Jak widzicie, wygląda naprawdę delikatnie, jeżeli nie nałożymy tego kosmetyku za dużo na pędzel. To, co mogę Wam powiedzieć niestety na minus, to jest to, że moim zdaniem ten kolor jest trochę za ciepły. Ja lepiej się czuję w chłodnych odcieniach brwi, więc sygnalizuję Wam, że tutaj ten kolor możecie odebrać jako taki lekko rudawy. Ale jednak muszę Wam już powiedzieć, że raczej się z tym produktem nie polubię, dlatego że po pierwsze ten kolor jest zbyt rudy, a po drugie ta farbka ma w sobie coś takiego, że jak staram się dołożyć jej więcej w niektórych miejscach, żeby na przykład przykryć sobie jakiś prześwit, to ona gdzieś mi ucieka. Jak sobie dotykam pędzelkiem, o, zobaczcie, na przykład tutaj, gdzie sobie chcę trochę przyciemnić, to mimo że jeszcze sporo tego kosmetyku mam na tym pędzelku, to zaczyna mi się ten pigment wytrącać. Widzicie? Na przykład to jest widoczne w tym miejscu. Nie wiem, na ile możecie to dostrzec tutaj w kamerze, natomiast uwierzcie mi, że ja widzę to, a w przypadku używania klasycznych pomad, które używam na co dzień, takiego czegoś zazwyczaj nie ma. No i po podkreśleniu drugiej brwi mam taki wniosek, że z tym tintem pracuje się w porządku do momentu, kiedy uzyskujemy taką pierwszą, bardziej naturalną warstwę. Natomiast jeżeli chcemy sobie tego produktu dołożyć, to coś już zaczyna się dziać niepokojącego i pojawiają się jakieś prześwity i plamy, więc ciężko jest tą farbkę nałożyć równomiernie. Teraz, żeby sobie ten łuk brwiowy udoskonalić, nałożę oczywiście korektor i tutaj też mam nowość do przetestowania i to jest korektor Lovely No More Dark Circles i ja użyję sobie odcienia 02. Rzecz jasna, przetestujemy sobie to porządnie, jak nałożę go pod oko, ale teraz już zobaczymy, jaki jest odcień. Tu z kolei, słuchajcie, jak na moje preferencje, jak na mój gust, już widzę, że ten korektor jest jednak trochę za żółty. Ja wolę bardziej neutralne, ale i tak myślę, że z całym makijażem to ładnie się połączy, ale jest trochę żółtawy. I na pewno w konsystencji mam wrażenie, że jest bardzo lekki, taki wręcz wodnisty. Słuchajcie, wydaje mi się, że ten korektor może naprawdę fajnie wyglądać pod okiem. Nie chcę jeszcze tego wyrokować, ale on naprawdę był lekki i rzeczywiście ta dwójka też wydaje się teraz zbyt mocno żółta dla mnie, ale pamiętajcie, że przez to, że moja skóra jest zaczerwieniona, to ten kontrast jest zdecydowanie bardziej widoczny. Nie chciałam nakładać jedynki, która ma trochę bardziej neutralny odcień, ale jest dla mnie naprawdę za jasna i tutaj mogłoby mnie to dosyć mocno wybielić pod okiem, a jeszcze będziemy pracować cieniami do powiek. Może pomieszam jedynkę i dwójkę, jak będę nakładać to pod oko, zobaczymy sobie. Teraz jeden z najmocniejszych punktów programu, czyli cienie do powiek. I mam do przetestowania, do użycia cienie Makeup Revolution Shook. I zobaczcie, ta paleta wygląda przepięknie, a w środku jest jeszcze ciekawiej, ponieważ tutaj zobaczcie, ile mamy odcieni. Mamy 6 odcieni takich bazowo-przejściowych u podstawy. To są takie kolory, których zazwyczaj używamy częściej, więc naprawdę fajnie, że te kolory są większe. No i tutaj mamy całe mnóstwo kolorów, więc na pewno możemy wiele pięknych makijaży zrobić przy wykorzystaniu tej palety. Ja tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak mój makijaż będzie wyglądał. Zobaczymy w trakcie. Tutaj daję samej sobie dowolność i chciałam w tym momencie bardzo podziękować Adzie Grodkowskiej, mojej kochanej koleżance, za pożyczenie mi tej palety, bo dzięki niej właśnie mogę ją przetestować w tym odcinku. Dzięki, Ada. Zanim nałożę cienie do powiek, oczywiście muszę powiekę przygotować poprzez nałożenie bazy i tym razem będzie to Urban Decay Eyeshadow Primer Potion, czyli coś, czego zazwyczaj używam. Moim cieniem bazowym jest dzisiaj Cheek z tych większych odcieni. Jest taki lekko rozświetlający, beżowy i myślę, że będzie pełnił fajną podstawę dla tych kolorów, które później mam w planach zaaplikować. Bardzo ładny odcień i teraz wydaje mi się, że ten cień jest taki dosyć mocno kremowy i to jest zdecydowanie na plus. I teraz słuchajcie, pod łuk brwiowy nakładam sobie ten jasny, matowy beż, praktycznie prawie biały, fresh, no żeby właśnie ten korektor trochę za żółty był bardziej neutralny. O, much better. No i moim cieniem przejściowym będzie dzisiaj odcień No Rush, który mi się niezwykle podoba, ponieważ to jest taki przepiękny odcień zgaszonego różu, ale chyba nawet całkiem ładnie pracuje. Zobaczcie, jak się pięknie od razu rozciera. Śliczny kolor, naprawdę. Myślę, że on też fajnie wyglądałby w makijażach dziennych.
Wiecie, ja już w jednym z swoich filmów testowałam cienie Makeup Revolution, no i ich jakość naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła. No i mam nadzieję, że tak pozostanie przy tej palecie. Na razie jesteśmy jeszcze w początkowej fazie makijażu, no ale już na ten moment, no zobaczcie, jak to się po prostu bajecznie łatwo rozciera. No i tak naprawdę mam wrażenie, że w ogóle ten cień się nie osypuje. Jest prześliczny, cudowny. Teraz odcień matowego, malinowego różu, też boski, nazywa się Trouble. No i już aplikując go na pędzel, mam poczucie, że tutaj znowu mamy do czynienia z naprawdę fajnym pigmentem, bo tylko leciutko dotknęłam właśnie pędzelkiem o cień i naprawdę dużo mi się nabrało. Wow, ale śliczny. No i powiem Wam, że znowu zaskakują mnie te cienie Makeup Revolution, ponieważ nie spodziewałam się, że one będą tak ładnie ze sobą pracować. Ten róż może minimalnie widzę, że się osypuje, ale to naprawdę minimalnie, ale cienie łączą się ze sobą po prostu bajecznie prosto. Matowy róż mamy nałożony. Jak widzicie, trochę on się jednak osypał, ale i tak uważam, że to jest wszystko jeszcze zachowane w granicach normy. Bardzo mi to nie przeszkadza, no bo wiecie, że ja wykonuję najpierw makijaż oka, właśnie po to, żeby móc jakiś tam osypany cień usunąć, ale gdyby sypał się jakoś niemiłosiernie, to oczywiście bym Wam o tym powiedziała. Teraz nałożę sobie na moją powiekę ruchomą oka taki przepiękny odcień Chemistry. Wydaje mi się, że on może jakoś tak super mocno na powiece nie wyglądać, więc chcę mu trochę pomóc, dlatego też nałożę najpierw odrobinę bazy NYX Glitter Primer. I nałożę ją tutaj w to jaśniejsze miejsce, czyli w miejsce, gdzie był cień bazowy. O, i teraz również palcem nałożę ten cień Chemistry. No i zobaczcie, odcień tego cienia jest naprawdę szlachetny i on w połączeniu z bazą jest widoczny, ale jednak jestem tutaj trochę zawiedziona, dlatego że tego pigmentu tutaj prawie nie ma. I musiałam bardzo dużo nałożyć tego cienia na palec, żeby on w ogóle był w jakikolwiek sposób widoczny, więc myślę, że bez bazy pod cienie do powiek, no to tutaj byłaby jedna wielka wtopa. No to teraz wewnętrzny kącik oka i rozświetlam go cieniem Valentine. O, i ten jaśniejszy metalik, wydaje mi się, że od razu widać, że wygląda zdecydowanie lepiej niż Chemistry. I tutaj nie ma żadnej bazy. Żeby moich szanownych Państwa nie zanudzić na śmierć, wytuszowałam rzęsy, przykleiłam kępki i zdjęłam lekki osyp spod oka. I uwierzcie mi, że jak jesteście na kuracji dermatologicznej i macie tak zaczerwienioną skórę, to oczekujecie momentu, kiedy nałożycie podkład. No i oczywiście w końcu ten mój wyczekiwany moment nastał. I mam do przetestowania dzisiaj podkład Artdeco Perfect Teint Foundation. Ostatnio po tutorialu z Marzeną Rogalską jakoś tak zaczęłam z mocniejszym akcentem czytać nazwy. No i słuchajcie, to jest podkład, w którym duże nadzieje pokładam, ponieważ jest to podkład beztłuszczowy. Czytam sobie tutaj w opisie tego podkładu, że on ma dawać lekko matowe wykończenie, subtelne, więc mam nadzieję, że subtelne będzie. No i dowiaduję się również, że ten beztłuszczowy podkład jest długotrwały i ma dobre krycie, więc mam nadzieję, że moje zaczerwienienia dobrze przykryje. Ja mam odcień 35, wydaje mi się, że może to być naprawdę fajny odcień takiego neutralnego, trochę ciemniejszego beżu. I najpierw nałożę ten podkład syntetycznym pędzelkiem i jak zawsze wklepię gąbką. Oby tylko nie był za żółty. Ale wiecie, moja czerwoność daje niezły kontrast dzisiaj. O, ale nie, zobaczcie, jak go rozprowadzam, to chyba ta koncentracja żółci była mocniejsza, jak go nakładałam bezpośrednio z pędzla, a teraz jak go rozsmarowuję gąbką, to ten kolor jest zdecydowanie lepszy. Rzeczywiście czuję, że on jest bardzo lekki, taki naprawdę wodnisty. Przy pierwszej warstwie to krycie jakieś takie powalające nie jest. Zobaczcie, że tutaj jeszcze lekkie zaczerwienienia mi przebijają, no ale ponoć można budować jego krycie i nałożyć drugą warstwę. To oczywiście sprawdzimy. Tyle emocji, że jeszcze muszę się łyka kawy napić. Mam nadzieję, że Wy też mocną kawę przygotowaliście, bo musicie zostać ze mną do końca odcinka, gdzie oczywiście zrobimy podsumowanie po wielu godzinach noszenia, bo to będzie najważniejsze zarówno w przypadku tego podkładu, jak również w przypadku, czy też w wypadku innych testowanych przeze mnie kosmetyków. Dobra, dokładamy drugą warstwę. Ale patrzcie, możemy uznać, że ten podkład się dosyć mocno utlenia, bo zobaczcie, jak duża różnica w kolorze jest w tej warstwie, którą roztarłam i w tym punktowym nałożeniu. Miejcie to na uwadze. Ok, i rzeczywiście przy tej drugiej warstwie zdecydowanie bardziej podoba mi się poziom krycia. No i bardzo, bardzo mi się podoba to, że ten podkład jest naprawdę leciuteńki i w ogóle go nie czuję na skórze. Bezpośrednio po nałożeniu tego podkładu mogę Wam wstępnie powiedzieć o zauważonych przeze mnie plusach i minusach. Zacznijmy od minusów. Jak widzieliście, miałam dzisiaj trochę kłopotów ze skórą i jednak ta pierwsza warstwa nie była dla mnie zadowalająca. Musiałam sobie trochę tego podkładu dołożyć i z jednej strony to jest plus, że to krycie można budować, że możemy sobie dołożyć drugą warstwę bez obawy o efekt maski. Natomiast minusem jest moim zdaniem dosyć niska wydajność w takim razie tego produktu, ponieważ aby uzyskać pożądaną siłę krycia, musimy dosyć sporo tego podkładu zaaplikować. Na plus jest to, że ja go rzeczywiście w ogóle nie czuję. Ta beztłuszczowa formuła jest tutaj zauważalna i właśnie pomimo tych nakładanych warstw nadal czuję się lekko i ten mat rzeczywiście jest subtelny. A uwierzcie mi, że właśnie taka zaczerwieniona skóra też jest trochę wysuszona, więc gdyby ten mat był zbyt mocny, to na pewno bym to odczuła i na pewno dałabym Wam znać. A w tej chwili muszę Wam powiedzieć, że podkład ten jest bardzo komfortowy w noszeniu. Wracamy teraz do korektora Lovely. Na razie spróbuję użyć samej dwójki, ponieważ być może przy tym ciemniejszym podkładzie ona będzie odpowiednia, w razie czego dołożę trochę jedynki.
Ale też jest mega, mega leciutki. Wiecie co, on jest minimalnie za żółty, ale nie chcę już dokładać tej jedynki, bo po prostu będę miała zbyt duży kontrast i będę miała zbyt biało pod okiem. Trochę szkoda, że ona nie jest bardziej neutralna. Słuchajcie, no ale nakłada się naprawdę wspaniale. Konsystencja jest boska. A dzisiejszy makijaż utrwalę pudrem z Wibo, który, jak to Ada powiedziała, jest pudrem bardzo podobnym do pudru od Hudy Beauty. Rzeczywiście samo opakowanie jest naprawdę podobne. Ja go jeszcze nie wąchałam, więc zaraz zrobimy sobie pierwsze wrażenie. Jak tylko zdejmę te wszystkie folie zabezpieczające. No powiem Wam, że rzeczywiście bardzo podobnie pachnie. To jest taki właśnie słodki zapach, dosyć typowy dla pudru od Hudy. Może ma trochę inną nutę, ale naprawdę jest niezwykle podobny. Ja mam, słuchajcie, odcień Pound Cake, jeżeli chodzi o puder Huda Beauty i jest trochę bardziej neutralny. Tutaj mamy więcej żółci. Ja nie będę dzisiaj robiła bakingu, nałożę go po prostu w klasycznej formie i użyję też pędzelka z Wibo, bo wiem, że pytałyście mnie w komentarzach o to, jak się sprawdza, więc od razu sobie zobaczymy. Prześlicznie wygładza. Trochę taki, słuchajcie, efekt Photoshopa, muszę Wam powiedzieć. Bardzo zbliżony do tego, co możecie zaobserwować używając pudru Hudy. Dla mnie osobiście ten zapach jest zbyt mocny. Nie do końca podoba mi się aż taka słodycz. Wolałabym coś bardziej neutralnego. No ale wygładza niesamowicie pod okiem. Zobaczcie, kochani, z bliska, jak wygląda ten puder pod okiem. Czuję się, jakbym miała jakiś filtr wygładzający na twarzy. Jeżeli chodzi o to, czy czuję go na buzi, to absolutnie nie. Jest on naprawdę bardzo lekki. Powracamy do cienia Trouble z Makeup Revolution, który nałożę sobie pod oko. A na środek dolnej powieki dołożę sobie odrobinę cienia Feature, czyli takiego mieniącego się fioletu, który mi się niezwykle podoba. Ale piękny kolor. Na linię wodną oka nałożyłam sobie kredkę MAC Coffee, żeby trochę przełamać te fiolety i róże na dolnej powiece. Wytuszowałam oczywiście dolne rzęsy, rozświetliłam wewnętrzny kącik oka użytym wcześniej odcieniem i przechodzimy do modelowania twarzy. I mam tutaj, słuchajcie, nową paletę z Pupy, przepraszam, z firmy Pupa, poprawność polityczna przede wszystkim, Bronzing and Glowing. No i w środku mamy dwa piękne, neutralne bronzery. Trochę się boję, że one mogą być prawie niewidoczne, ale zobaczymy. Mamy tutaj rozświetlacz, no i dwa już takie totalnie błyskotkowe cienie, rozświetlacze. Zaraz zobaczymy, cóż to za cudo. Na tą ściętą część pędzelka z Wibo nałożyłam sobie mieszankę obydwu bronzerów. Ale jednak muszę Wam powiedzieć, że widoczne to to jest. Więc zwracam honor. Muszę Wam też powiedzieć, że spodziewałam się trochę bardziej neutralnego odcienia. Jest to jednak dosyć pomarańczowe.
Ale świetnie się rozcierają, naprawdę bardzo dobra konsystencja. Super jest ten bronzer, pomimo że rzeczywiście jest trochę pomarańczowy, to naprawdę mi się podoba i zaskoczyliście mnie, kiedy w którymś z odcinków użyłam bronzera Becky, tego z paletki Chloe and Malika i mimo że on był bardzo pomarańczowy, to naprawdę Wam się spodobał. Ten jest trochę mniej, ale muszę Wam powiedzieć, że też dobrze się w nim czuję. Zobaczmy teraz, cóż to za rozświetlacz w tej palecie. I tutaj, słuchajcie, mamy do czynienia z takim wręcz srebrzysto-złotym odcieniem. Bardzo, bardzo chłodny odcień złota. Na moje preferencje za chłodny. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o chłodne rozświetlacze, to ja wolę chłodne rozświetlacze w tonacji różowej. Nie jestem wielką fanką chłodnych, złoto-srebrnych rozświetlaczy. O, tak to ujmę. No ale kolory, jak widzicie, pomimo tego, że nie do końca mi się podoba, no to też jakby ładnie współgra ze światłem, no i ten rozświetlacz jest zdecydowanie mocno widoczny. Poza kamerą nałożyłam sobie róż z Too Faced, ponieważ nie mam niczego nowego do przetestowania, no i jeszcze pozostał nam jeden wykańczający makijaż element, czyli usta. I użyję dzisiaj matowej pomadki Wibo Mood, którą już chyba wszyscy testowali, tylko nie ja. No i to jest właśnie ta pomadka z papryczkami, więc podobno ona ma być powiększająca. Strasznie mi się podoba ten odcień, jest przepiękny. No ale wiecie, Małgorzata jest dobrym testerem matowych pomadek, ponieważ moje usta są naturalnie tak delikatne i tak wysuszone, że jeżeli matowa pomadka jest po prostu zbyt sucha, to ja Wam na pewno o tym od razu powiem. Zapachu prawie nie ma. Kolor jest boski. Utrzymuję to. Rozumiem, że jako że jest to pomadka z ekstraktem z papryczki chili, tak teraz czytam z opakowania, to może ona powodować delikatne pieczenie ust. Ja tego na razie w ogóle nie czuję, zupełnie nic. Nie wiem, zazwyczaj jest tak, że w przypadku takich produktów to pieczenie, mrowienie czuć natychmiastowo, a tutaj ja przynajmniej tego w ogóle nie zauważam. Makijaż mamy gotowy, usta nadal mnie nie pieką, więc chyba mogę już się utrwalać i użyję mgiełki Lancome Fix It Forget It. No i voilà! Mamy godzinę 12:31, o czym oznajmiam ja i mój potłuczony telefon. Widzicie, nawet mnie to dopadło. Widzimy się już za chwilę w podsumowaniu, gdzie opowiem Wam zarówno o ogólnych wrażeniach dotyczących używania tych kosmetyków, jak również o tym, jak każdy kosmetyk się utrzymał. Zostańcie ze mną.
Jestem z powrotem. Mamy godzinę 21:37. Oznacza to, że makijaż mam na sobie ponad 9 godzin. Zaczynamy podsumowanie. Podsumowanie będę robiła zgodnie z kolejnością wykonywania makijażu, więc rozpocznę od brwi. I muszę Wam powiedzieć, że niestety, ale farbka Kobo jest dla mnie rozczarowaniem wbrew pozorom. Wiem, że widzicie teraz dobrze podkreśloną brew, która utrzymała się po tylu godzinach noszenia, natomiast moim zdaniem aplikacja jednak trochę dyskwalifikuje ten produkt, jeżeli chodzi o moje preferencje. Wolę używać takich lekko nawet przysuszonych pomad, które naprawdę fajnie pracują, a tej pracy mi nie utrudniają, a w przypadku tej farbki było mi trochę trudno i uważam, że moje brwi nie wyglądają dzisiaj po prostu najlepiej na świecie. Teraz paleta cieni do powiek Makeup Revolution i muszę Wam powiedzieć, że moje ogólne wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Poza jednym cieniem, który nazywał się Chemistry, cienie pracowały naprawdę bardzo przyzwoicie i muszę Wam powiedzieć, że pomimo tego, że trochę mam poczucie, że te cienie wyblakły, to jednak wyblakły nieznacznie i sądzę, że jest to paleta, którą naprawdę można się nieźle pobawić, można się tutaj wyżyć artystycznie. Oczywiście nie użyłam wszystkich odcieni z palety, może jeszcze kiedyś będzie okazja, jak mi Ada pożyczy paletkę na dłużej. Natomiast przy tym makijażu, który dzisiaj robiłam, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolona z jakości tych cieni. Teraz podkład Artdeco Perfect Teint Foundation. No i muszę Wam powiedzieć, że ten podkład pozytywnie mnie zaskoczył. Trochę wytarł się w okolicy brody, ale myślę, że tutaj trochę ja ponoszę winę, dlatego że dzisiaj miałam bardzo intensywny dzień. Omawiałam świetny projekt, jeszcze nie mogę Wam mówić, o co chodzi, ale naprawdę była totalna burza mózgów, więc jestem prawie przekonana, że ja w trakcie tej burzy mózgów dosyć mocno tutaj podczas zastanawiania się dotykałam się wokół brody, stąd te delikatne wytarcie. W naturalnych warunkach, kiedy nie robiłabym testu wielogodzinnego, miałabym przy sobie coś do retuszu, żeby oczywiście z takimi plamami i prześwitami nie chodzić, ale i tak uważam, że wszystko wygląda naprawdę dobrze, a pamiętajcie, że moja skóra jest dzisiaj dosyć mocno wymagająca. Zauważyłam, że jednak dosyć mocno wyświecam się w tej strefie T, a przy tej kuracji trochę bardziej się wysuszam, więc myślę, że dla osób ze skórą naprawdę tłustą, no, ten podkład mógłby nie sprawdzić się najlepiej, ale oczywiście kwestia doboru podkładu jest bardzo indywidualna, więc tutaj trzeba by było przetestować na sobie. Czuję się w nim naprawdę nieźle. Na minus jest trochę ta warstwowość. Widzieliście, że przy tej pierwszej warstwie podkład ten wcale tak znakomicie sobie z przykryciem niedoskonałości nie poradził, ale takie ogólne wrażenie jest jak najbardziej na plus. Czas na korektor pod okiem. Dla przypomnienia był to korektor Lovely No More Dark Circles, który moim zdaniem wygląda po prostu świetnie. Przykrył wszystko, co ukryć miał, nie wygląda ciężko i po tylu godzinach uważam, że wygląda naprawdę znakomicie.
Na minus muszę Wam powiedzieć, że niestety nawiążę do tych kolorów, ponieważ jedynka, pomimo tego, że jest neutralna, to jest naprawdę bardzo jasna, a dwójka niestety jest za żółta. Trochę żałuję, że tej żółci jest tak sporo. Jak widzicie, da się to połączyć z makijażem tak, żeby w efekcie końcowym wszystko wyglądało przyzwoicie. Natomiast ja trochę musiałam się nagimnastykować. Oczywiście odnoszę się tylko i wyłącznie do swojej tonacji i do swojego typu urody, ale ja po prostu preferuję takie odcienie, które tej żółci mają jednak trochę mniej. Teraz puder Wibo Mood, który przypomina Huda Beauty. No i tak, na minus jest ten zapach, który dla mnie jest zbyt taki migdałowy chyba, no coś zbyt słodkiego, co mi troszeczkę przeszkadza w makijażu. Tutaj ten żółty kolor jednak nie był tak mocno zauważalny w makijażu, może minimalnie mnie zażółcił, ale aż tak bardzo mi to nie przeszkadzało. No i jak widzieliście, ten puder dał efekt takiego Photoshopa. Bardzo mi się to podobało, więc na pewno do tego pudru jeszcze kiedyś wrócę. Nie robiłam bakingu, wiem, że to jest puder, którym można jak najbardziej robić baking, ponieważ nawet na opakowaniu mamy taką wskazówkę, ale do takiego klasycznego używania myślę, że też sprawdził się znakomicie. Teraz konturowanie twarzy paletką z firmy Pupa. I muszę Wam powiedzieć, że modelowanie, tak jak powiedziałam, jest trochę zbyt mocno pomarańczowe, ale naprawdę mi się podoba, ja dobrze się czuję w takiej tonacji. Rozświetlacz jakoś tak nie najlepiej mi się utrzymał. No oczywiście nadal jest widoczny, ale trochę jednak wygląda delikatniej, więc to jest na minus. Tych błyskotek jeszcze nie testowałam, może będę miała jeszcze okazję przy innych tutorialach. Myślę, że one mogą fajnie sprawdzić się w makijażu oka, na rozświetlenie raczej bym ich nie zaaplikowała. Więc na ten moment tą paletkę oceniam tak połowicznie. Bronzery fajne, rozświetlacz taki sobie kolor i nie najlepiej się utrzymał. No i na koniec została mi jeszcze pomadka z Wibo. No i tutaj w przeciwieństwie do pudru Wibo niestety nie mogę ocenić jej dobrze, dlatego że pomimo koloru, który mi się niezwykle podobał, konsystencja zupełnie mi się nie sprawdziła. Ta pomadka bardzo szybko wysuszyła moje usta i nieestetycznie zebrała się w wewnętrznej części ust, co mi się bardzo nie podoba. Do tego, słuchajcie, napiłam się tylko herbaty, więc nie było to nic tłustego, a pomadka ta naprawdę zostawiła dosyć duże ślady na szklance. O tej godzinie już można się trochę przejęzyczyć, język może się zaplątać. No i niestety ja w ogóle nie zauważyłam i nie poczułam tego powiększającego efektu. Znam wiele fajniejszych matowych pomadek w płynie, więc tej nie mogę Wam zarekomendować. Moi mili, to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dobrze się ze mną bawiliście. Ja cieszę się, że znalazłam kilka naprawdę fajnych produktów, które moim zdaniem są warte uwagi. Napiszcie mi koniecznie, jak ten odcinek Wam się podobał i jeżeli zauważyliście w drogeriach coś, co naprawdę jest boskie, a czego ja jeszcze do tej pory nie dorwałam, no to też chętnie się od Was o tym dowiem. Mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Jeżeli odcinek Wam się podobał, pamiętajcie oczywiście o kciukach w górę, o subskrypcjach. No i do zobaczenia, buziaki!